Okej. Okay. Mamy megaboxa do otworzenia dla y, trzynaście, czternaście tysięcy pucharków. Ja teraz trochę spadłem jedną gierkę, ale ym, miałem czternaście tysięcy dwa pucharki. Zaraz wam to nawet pokażę. I y, no, zaczynamy. Ja sobie zasłonię. Czy to jest szóstka? Siedem! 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 Jest siedem! O panie, o Boże, Boże, Boże!
Będzie pewnie gadżet albo jakiś star power.
Ale koks. Ja nie mogę mieć Star Powera.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że będzie...
Ej, czy ja mogę mieć jakiś gadżet? Mogę.
Musi, może.
Kilku niestety.
Mm.
Jeżeli to będą dwa gadżety do bo, to ja nie wiem. <laughs>
Fajnie, co? Do bota?
No.
A, albo do...
Dobra. Jest świecąca dwój. Gadżet do Daryla.
Gadżet do...
O, on jest bardzo dobry, mi się podoba.
Ja nienawidzę tego.
Do bo tak, tak, mój ulubiony gadżet.
Jest!
Dobra, jest, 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 bardzo dobrze. Ale siedem rzeczy z Megaboxa i token dublery. Po prostu świetnie, po prostu najlepiej na świecie, co nie? Co nie? Dobra. Ja tutaj sobie teraz wejdę. Yy, najwyższe puchary. czternaście tysięcy dwa. O, dobra, dobra. Ja sobie, nie, ja sobie teraz ustawiam yy, awatara, bo... Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Tutaj. A nie, nie, nie. Ja zawsze się mylę, bo zawsze... Bo ja jestem przyzwyczajony, bo już y, grałem, y, kiedy, jak jeszcze grałem, kiedy nie klikało się kolor nazwy, tylko y, nick, żeby zmienić nazwę, więc y, no. Dwóch nowych zadymiarzy, o panie. O, odblokowałem, bo mam już sześć bita. Świetnie, świetnie, świetnie. Dobra. A zaraz sobie zagramy tym bo. I trafiłem jeszcze do kogo? Do Daryla. Niestety Darylem chyba, <laughs> chyba sobie nie pogram. Ym, o co tam? Uuu, a ja nie widziałem tego. Dobra. Tutaj ten gadżet. O, jeden gadżet. Fajnie, fajnie. Ale to było mistrzostwo, co nie? Megabox i siedem rzeczy to było mistrzostwo, no nie? Po prostu mistrzostwo. Dobra, gdzie jest Bob? Pewnie już go widzę. O, jest, jest. Dobra. Zagramy sobie gierkę ym, nowym gadżetem do Bo. Jeszcze go nie miałem, więc, więc bardzo fajnie. Tutaj Karl pewnie będzie na mnie ten raszował.
A mogłem trafić kiełka. Mogłem trafić kiełka i jakąś legendę. I oczywiście Gale'a, który jest moim ulubionym zadymiarzem i właśnie tutaj gdzieś chodzi. Jest chromatyczny. O nie, nie naładował mi się ult, bo strefa. A wiem, Bulu, że tu tutaj jesteś, tylko nie chcesz się pokazać. Bo boisz się o swoje krzaczki. <laughs> Ukochane krzaczki, tutaj jesteś. O, wiedziałem. Trafiony, trafiony. Dobra, tutaj jest Gale. Gale, jak zwał, tak zwał. O, soczek. Hmm, czemu nie postawić min? Dobra, świetnie. Yy, to i tak nie miało sensu żadnego. No dobra, ósme miejsce. Yy, o, może zrobię sobie jakąś misję? Może zrobię sobie jakąś misję. Z, może jest jakaś zbo. No jest, tylko że tylko z karnetem zadymiarskim. Ym, to może... O Boże, przepraszam. Ym, pokonam dwunastu przeciwników z Leonem. To może na zadymie. Będzie łatwiej. Okej. Okay. Gramy już giereczkę sobie. Jakiś Dynamike na nas spami. Tutaj ktoś jeszcze jest oprócz Dynamike'a? Tak, Poco. O, pokonałem go. Leon jest bardzo dobrym zadymiarzem, ale ym, y, według mnie jednak najlepszy jest na solo i duo. Bo, y, bo na przykład na zadymie to zawsze, że, zawsze każdy chce cię podjechać i ym, jak powiedzmy chcesz, wiesz, że ktoś jest w krzakach, na przykład teraz, i to, to musisz się pokazać, bo na przykład zaraz ci niewidka się kończy i, i oni cię zabiją. I on jest taki średni trochę na zadymy, ale to tylko według mnie. Nie mogę się blisko niej trzymać, bo... O! No właśnie. Dobra, mam ulta. Strzelił? Nie, nie strzelił. Dobra, pokonany Mortis. O, Dynamike mi go um, zabrał. Hmm. Dobra. No to... O, ja w ogóle nie zauważyłem, bo nasz Dynamike ma Star Power, więc, więc fajnie, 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 fajnie. Całkiem bardzo fajnie, dobra. Mortis tutaj wybił piłkę, ale niepotrzebnie, bo skończył swój żywot.
Okej, Poco został uni- unicestwiony. Ja zaraz też zostanę unicestwiony, jak mnie ten Dynamike trafi. Jeszcze raz. Albo Mortis. O. Mortisowi się nie udało na szczęście. Dynamike niestety ma gadżet, więc... O, nasz też ma gadżet. O. No i Poco mnie zabił. Em, to nieźle. Dobra. O, to ten Star Power. Ten Star Power jest bardzo fajny. Tylko może... O, spróbowałem nie zginąć. Dobra. Um, ile łapek w górę? Ile łapek w górę? Yy, myślę, że dziesięć łapek w górę za to siedem rzeczy z Megaboxa to po prostu hit jest, co nie? Nigdy tak nie miałem. Dogrywka jest. Yy, subskrybujcie i lajkujcie. Oczywiście, jeżeli film wam się spodobał, to, ym, to wysyłajcie go swoim znajomym, żeby go sobie obejrzeli. Dobrze, więc tutaj... Ym, o, dobra, Tymon mnie zaprasza, więc spoko. Ym,
Ja chcę sobie wbić siedemnaście tysięcy.
Okej, dobra, ciekawie, ciekawie. Ym, to tutaj jeszcze sobie pogramy na duo raz albo dwa i... No i tyle. <laughs> Dobra, Tymon, ty idź tam do góry. Ale tutaj jest... O nie, Tik. Będzie we mnie spamił, bo mi był... Będzie bardowany, już jeden raz dostałem. Będę... O nie, nie, mam lagineta, idę, idę sobie stąd. Dobra. Przeniosłem się do innego pomieszczenia, którym jest salon. O nie, tu jest Jessie. To jest Jessie i Tik. Tik mnie bombarduje, a Jessie blokuje trochę. O, o, Jessie umarła od kiełka, więc fajnie, fajnie.
Takiego zabił wszystko.
O, kiełek zabił cały team. Cały team on zabił.
Nie jest jeszcze tyle.
Taki tropikalny.
Tak.
To on.
Dobra, weź go zabijaj. Też tego.
Nice. Dobra.
Szkoda, że tego się nie można rozwalić bloku.
A no to... <laughs> A, no to byłoby śmieszne.
O, rozwaliłem.
No na pewno. Poczekaj, ja wezmę soczek, bo ja mam niewidkę, ja mam niewidkę.
Ktoś...
To idź sobie.
Ale ktoś tam...
No.
Tylko jedno zgodzenie.
Koksy pięć ram. No i pan Paweł. O nie!
Pomóż!
Pomagam. Ale coś nie pykło. <laughs>
No soczek. Zabrakowało jeden atak, żebym go zabił.
Tylko jedno. No fajnie, fajnie.
Ale on ucieka.
On już nie ma soczka. O nie, El Primo! Nie, skąd on się tu wziął?
No nie widziałeś, jak on tam las?
No pewnie widziałem, pewnie widziałem, ale zapomniałem. Okej. Jeszcze tylko ym, pokonam dwóch ym, przeciwników i będę miał...
Mam sto pięćdziesiąt pięć.
Ym, o, nowy, nowy poziom karnetu wbiłem, skrzynka zadymiarza. Dobra.
A ja mam...
Trafiłem punkty do Colta, a jak inaczej?
Ja mam... Ja mam czterdziesty pierwszy poziom.
A. A da się zobaczyć na profilu?
Nie, chyba. Nie.
No nie.
Szkoda.
No szkoda, szkoda. Dobra, więc my zaczynamy rundkę i tyle. <laughs>
Znowu na górę idę.
Dobra, idź na górę, idź na górę.
Tyle, że tu jeden jest, jedna skrzynka.
Jedna albo dwie, ja mam jedną. I tutaj jest jeszcze jedna. Wcześniej chyba nie było.
No to...
Ja już biję sześćset, pewnie już siedemset.
A nie, to się, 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 się,
Shelly, Shelly to nie problem dla mnie.
O. No, znaczy, o nie.
No. O nie!
Jest trójka na mapce.
O, już, już go nie, już go nie ma, już go nie ma.
Też mam go. Dobra.
<laughs> Ja wezmę, ja wezmę. Ja tak jestem. Mam.
O, to to akurat. To jest ta szelka.
A to ta Shelly, no. <laughs> Fajnie, że ty możesz bić przez ścianę, jak Barley.
No.
Bo oni to nie te. Zabijecie Nito. Podjechałem Nitę z niewidki. Dobra. O, soczek, fajnie, fajnie.
A ja zabiłem tego. Bulla.
Fajnie, tutaj spoko. Ej, wiem, bawimy się z nim, bawimy się z nim.
Gdzie?
Tutaj gdzieś.
Byś go zabił.
Jakbym go zabił, to byłoby śmieszne.
Popatrz na moje, popatrz na moje życie.
O, jest tam gryz.
Równo osiemdziesiąt tysięcy.
O nie, on ma soczek, to trzeba go unicestwić. O nie, prawie unicestwiłem Nitę. Nie zabijaj jej. Niech się bawi, tylko mi się zabijamy.
Dawaj no. O nie! To nie.
Star Power ma.
Dobra, weźmy się.
Unicestwiamy ją?
Tak.
Ale ja chcę to zrobić. Ten misiek w ogóle. Ja biję tysiąc.
No nie, zrespił się.
O, fajnie. To zabij tą Nitę. No. A niech on cię zabije, wezmę z ciebie cuby. Czemu on się zabija? Przynajmniej ja go zabiłem. Koks. Ym. I tą wygraną kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie i lajkujcie. Ym. I no i do zobaczenia.